Cześć, witajcie w mojej hodowli. Wczoraj okociła mi się samica rosyjska czarna. Chciałem jej wczoraj sprawić gniazdo, ale się nie dało. Strasznie była nerwowa. Więc przełożyłem tę sprawę na dzisiaj. Zaraz sobie zobaczymy gniazdo. Tylko spróbuję wyciągnąć i zaraz do Was wracam. Dobra, udało mi się już ją wyciągnąć. Trochę z nią walczyłem. Tutaj mi latarka świeci. Dobra, i zobaczymy, co tu jest. Kolega obstawiał, że jest 5 sztuk. Zobaczymy, czy mu się udało. Dobra, mamy tak. Raz, dwa, chodź, trzy, cztery, a 4 sztuki. No niestety nie udało ci się. Są to tylko 4 sztuki. Szczerze mówiąc, to myślałem, że są one o wiele mniejsze. Ale wcale dużo nie odbiegają od Kalifornii. Mam teraz dla Was taką propozycję, a raczej wiadomość, że będę teraz stawiał co tydzień filmiki z życia tych królików. Z tego, co się orientuję, to na polskim YouTubie jeszcze nie ma tej rasy. Ogólnie ona jest mało znana w Polsce. Taka nowinka. Wszyscy będziecie mogli obserwować, jak dojrzewają, jak rosną. No ogólnie samica jest dosyć spokojna po tym wykocie, bo wcześniej to była masakra. No dobra. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia za tydzień, tak jak obiecałem. Cześć.